Dzień dobry, tu mój bliztmechanik, dziś zagramy w Spidermana. Zagrać. Dobra. Leje deszcz.
Hej, co tam?
Co wiesz na temat Sable International?
Już patrzę. To międzynarodowa firma ochroniarska. Zwykle zatrudniają ją rządy, kiedy trzeba stłumić rewolucję albo ją wszcząć.
Ostatnie, czego nam trzeba, to miasto pełne narwanych najemników.
Wow, w mediach społecznościowych wrze. Rozstawiają posterunki po całym mieście i robią wyrywkowe kontrole. To chore.
Nie, to Norman Osborn czuje się zagrożony.
Tak jak zawsze. Chyba nasz zielony budynek czuje już smak podziemia.
Nie przepadam za Sable International, ale w walce z demonami nie jesteśmy wrogami.
Chyba, że... No chyba, że cię nie. Okej. Czekamy na wczytywanie.
Peter.
Skoro ty zastępujesz pana Lee pod jego nieobecność, to kto zastępuje ciebie?
<laughs> Nikt. Przydałaby mi się pomoc. Znasz kogoś?
Właściwie tak. Nazywa się Miles Morales.
Czemu to brzmi znajomo?
Jego ojciec dostał medal w ratuszu.
A,
Gadaliśmy na pogrzebie. To nie jest głupi chłopak, tylko jest mu ciężko.
też znałam takiego chłopca.
Pamiętam, że dobrze było się czymś zająć. Może mu to pomóc.
To numer jego mamy.
Dzięki. Zadzwonię.
Hej, pan Lee się z tobą nie kontaktował?
Nie, a co?
Tak, pytam. Mam jeszcze kilka minut wolnego, tak więc pójdę się rozejrzeć. Może się jeszcze tu przydam.
O, nie musisz.
Wiem, ale chcę.
Nie ma, ale chcę.
Muszę sprawdzić gabinet Lee.
Czyli teraz musimy iść do góry, tak?
Pete, dobrze znów cię widzieć.
Mi jakoś leci. Gabinet jest zamknięty. Jak mam tam wejść? Po cichu. Nie czuję się już bezpieczny.
Znajdź wejście.
Może gdzieś jest otwór wentylacyjny.
O, tu gdzieś.
Ha, nigdy nie widziałem tego pokoju.
Opa.
Wow, co jest? Kable wysokiego napięcia. Co potrzebuje takiej mocy?
Okej, potrzebujemy chyba...
Chyba mogę przeciążyć tę skrzynkę. Dobra.
Rozumiem, ale numer konta znajduje się w biurze pana Lee, które jest, cóż, niedostępne.
Pomieszczenie, które widziałem z szybu, jest dokładnie za kapliczką.
Zbadaj biuro. Co to jest za książka?
Dziennik Lee.
Co to za klucz?
Klucz. Ciekawe, gdzie jest zamek.
Tu mamy portret.
Na kapliczce ze zdjęcia brakuje obrazka.
Tu jest jakaś kartka. Jeszcze nie. Tu mamy ten. A, tu jest ten klucz.
To jakiś dziwaczny zamek. Chyba jest git.
Prawda?
A nie. A, już wiem, o co chodzi. A. A już wiem, o co chodzi. Mniej więcej, że... Zresztą to jest... O, udało się.
Jest!
No, udało mi się. O, ty kurde, to jest jakiś...
Wow. Co ty ukrywasz, Lee?
Że tu mamy tą maskę.
Lee ma obsesję na punkcie masek. Jak u Junga. Musi udawać kogoś innego, że Lee oddaje swoje moce innym. Jak Lee nasyca je swoją mocą? Indukcja bioelektryczna? Kompresja przesunięcia fazowego?
To jest pytanie.
Ciary.
A to jest jakiś dyktafon.
Czuję, jak rośnie we mnie moc. Karmi się mym gniewem. Ojciec powiedziałby, że zszedłem ze ścieżki równowagi, ale nigdy nie rozumiał, że aby pokonać potwora, trzeba nim zostać.
A mamy tu dyktafonik.
Wow, to teczka, którą MJ znalazła w domu aukcyjnym. To może pomóc nam przewidzieć następny krok Lee.
No i chyba to tyle.
Nie! Pokój pod napięciem, do niszczenia dowodów. Jeszcze jeden. Gdyby policja to znalazła. Albo May. Nawet nie chcę myśleć, co by się stało.
A.
Okej, teraz kratka w podłodze.
Ukryte zamiary.
Dobra, jak ja mam stąd wyjść?
To jest coś. O. Lepszy.
Cześć, Peter.
Pan Lee. Nie wyjechał pan?
Znalazłeś to, czego szukałeś?
Martin, wróciłeś.
Wezmę to.
Dziękuję.
Niestety zaraz muszę znowu wyjechać. Wpadłem tylko po kilka rzeczy.
Słyszałeś o zamachu w ratuszu?
Tak. Straszne.
Peter tam był. Miał dużo szczęścia.
Na wiecu Osborna? Od kiedy go lubisz? No, najważniejsze, że nic wam nie jest.
Właśnie.
Zamachowcy są na wolności. Kto wie, co jeszcze planują.
Myślę, że ani ty, ani May nie macie się czym martwić. Dopóki nie będziecie się kręcić tam, gdzie nie trzeba. No, będę leciał.
Kiedy wracasz?
Gdy wszystko załatwię.
Będę leciał, kiedy wszystko załatwię. Aha.
Czekajcie! Co to?
Okej, to chyba na tym... No będzie to jak zawsze krótki odcinek, więc... Na dziś to tyle.
Kapitan Watanabe?
Wreszcie mam dla ciebie dowody. Jedź do ośrodka Fist w Chinatown.
Co takiego znajdę?
Miłą panią o nazwisku May Parker. I różne dziwne rzeczy w gabinecie Lee. Ale słuchaj, on planuje kolejny atak.
Gdzie? Kiedy?
Nie, jeszcze nad tym pracuję, ale chyba użyję czegoś o nazwie Oddech Diabła.
Brzmi destrukcyjnie. Co to jest?
To substancja stworzona przez Oscorp. Pewnie jakaś broń biologiczna. Mam całą teczkę informacji na jej temat. Na razie je zatrzymam. Wyślę kopię, gdy tylko będę mógł.
Okej, sprawdzimy jego biuro. Jeśli wszystko się potwierdzi, wystawię list gończy.
Okej, to na dzisiaj tyle, więc dziękuję do zobaczenia.
MJ, cześć. Tak tylko dzwonię.